Świadomość na temat zagrożeń czyhających w sieci jest niezwykle ważna. Wiele mówi się o tym, by dbać o prawidłowe zabezpieczenie swojego komputera poprzez chociażby instalowanie oprogramowań antywirusowych. Nie będzie to optymistyczna wiadomość, ale należy wspomnieć, że samo posiadanie programu obronnego nie zawsze spełni swoją rolę. Możemy mieć do czynienia z sytuacją, kiedy oprogramowanie, które miało nas chronić, będzie tak naprawdę służyć do zainfekowania i kradzieży oszczędności czy też danych. Mowa tu o programach typu rogueware. Są to, mówiąc obrazowo, tak zwani fałszywi przyjaciele. Oprogramowania typu rogueware reklamowane są jako pełniące funkcje ochronne, antywirusowe. W praktyce same są wirusami bądź umożliwiają ich instalację na komputerze. Bardzo często tego typu pakiety ochronne będą działać w jeszcze bardziej podstępny sposób. Po ich zainstalowaniu dokonują skanowania naszego komputera i zawartych na nich danych. Następnie poinformują nas o rzekomych wykrytych zagrożeniach, które tak naprawdę nie będą istnieć. Kolejnym krokiem będzie zaproponowanie wykupienia pełnej wersji programu lub jego innej wersji, które miałyby umożliwić usunięcie zagrożenia. Na koniec program poinformuje nas o usunięciu niebezpieczeństwa, które tak naprawdę nigdy nie istniało. Trzeba przyznać, że jest to bardzo sprytna metoda. Co ciekawe, reklamowanie tego typu oprogramowania jest możliwe nawet na największych i najpopularniejszych platformach internetowych. Są to miejsca, gdzie ze względu na dużą liczbę użytkowników spodziewamy się pełnego bezpieczeństwa. Niestety, ze względu na specyfikę oprogramowań rogueware, często niemożliwe staje się ich uprzednie wykrycie. Co robić, aby uniknąć tych zagrożeń? Przede wszystkim należy pamiętać, że najbezpieczniej jest korzystać ze sprawdzonych, licencjonowanych oprogramowań i pakietów ochronnych. Popularne antywirusy są już sprawdzone i nie niosą tego typu zagrożeń. Dodatkowo, ze względów bezpieczeństwa państwowego, problem jest zwalczany także na poziomie państwowym, a organy ścigania starają się likwidować tego typu zagrożenia. Ostatecznie również korporacje będące producentami i serwisantami szeroko pojętego działu informatycznego nieustannie udoskonalają swoje produkty, tak byśmy mogli być bezpieczni w sieci.